No i witam, witam moi drodzy, Wszędobylska samochwała. Dzisiaj jest na granicy bułgarsko-tureckiej. Tam w górze mamy napis Bułgaria i tutaj jest łopocze flaga Bułgarii. Jesteśmy przy takim słupku granicznym. Miasto Rezewo. To jest takie miasto graniczne. No i tam mamy morze, a po drugiej stronie jest już Turcja. I tam łopocze flaga Turcji. Fale biją o brzeg. I jest pochmurno, przepadało. Dosyć ostro padało, była w nocy burza. No i takie błotko jest troszkę. Trzeba było przejść kawałek po takim błotku słodkim. No ale w sumie jest ciepło, tylko tyle, że, że tak duszno, mokro. Tam jest jakiś kościółek, ale ja tam nie wejdę po tych schodach, bo jest dosyć wysoko, stromo. Coś nie za bardzo się dzisiaj czuję. Właśnie, właśnie dziś nie bardzo się czuję. Tu są takie łódeczki fajne. O, tu mamy zatoczkę. No jakby ktoś chciał sobie przepłynąć. Proszę bardzo, na turecką stronę. Ciach, ciach, ciach. Ciach, ciach, ciach. Łódeczka. I płyniemy, płyniemy, płyniemy i dopłyniemy sobie do Turcji. Tylko że akurat w Turcji tutaj po tamtej stronie to też specjalnie nic nie ma. Lasy. Chociaż tam jest jakieś takie fajne wybrzeże. Zobaczcie, po drugiej stronie, nie wiem czy widać. Taka jakby plaża. O, tam jakaś taka platforma widokowa. Wieża właściwie, wieża widokowa. Albo nie, radar tam jest. Oj, Aśka, co ty gadasz? Tam jest radar przecież. Wiuch, wiuch, wiuch. Wiuch, wiuch, wiuch. Radarek. Prawdaż? Prawdaż, że radarek?
No i moi drodzy, tak tutaj zakończyliśmy naszą wędrówkę po Bułgarii. Tu byłam Wszędobylska samochwała. To nara!